Dzień dobry, ja jestem Nervarien, przed Państwem opis zmian patchu dwanaście kropka dwanaście, czyli standardowy patch jak co dwa tygodnie, aczkolwiek no dzisiaj jest on z środy na czwartek, bo chyba jakieś święto było w Ameryce i jak zawsze e, po prostu e, dzień później ten e, patchik się pojawia. I też o dziwo dzisiaj z jakiegoś powodu półtorej godziny opóźnienia było z patchnotami na stronie. Nie wiem dlaczego, dziwne, coś się y, tam popsuło i ktoś chyba w Riocie po prostu zachlał pałę i nie wrzucił. Tak mi się po prostu wydaje. Zostawcie kciuba, y, kciuka, zostawcie suba i dajcie znać znajomym, że patch wchodzi i lepiej, żeby mm, ogarniali, co tam się dzieje w gierce, prawda? Lepiej wiedzieć. Aha, i jutro jak coś, y, nowa postać, Naila, będzie grana na streamie, pewnie koło dwunastej, także jak coś zapraszam na streama i później też to będzie na YouTubie, także wpadajcie też na YouTube'a jak coś. E, tyle, lecimy. Po pierwsze, bohaterowie. Amumu dostaje zmniejszony koszt many na Q do trzydziestu aż na początek, czyli czterdzieści. Wow, sporo. I tam na ostatnim poziomie będzie pięćdziesiąt, także i tak spory upgrade i obrażenia na R C zwiększone o pięćdziesiąt na wszystkich poziomach. Dwa fajne buffy dla Amumu, trzeba przyznać, a aktualnie wydaje mi się, że czempiony, które są takie tankowate, wracają trochę do mety i to są naprawdę miłe buffy, także jak ktoś tam gra do jakiejś platyny, polecałbym takim Amumu sobie pograć. Myślę, że może być całkiem niezły. Fajne buffy. Aż się zastanawiam, czy sam coś może nie zagram. Annie dostaje również buffa, również taka postać w miarę prosta i yy, cały czas oczywiście skuteczna. Buffik na Q, pięć punktów procentowych, przelicznik, oki. I na R-czce Tibersa sto zdrowia mu dali, po prostu tak o. I jeszcze pancerz tutaj na jedenastym i szesnastym levelu zwiększony dziesięć i dwadzieścia. Okej, spoko. Dalej Bel'Veth, nowa postać, weszła, no i oczywiście okazała się O P. A pamiętacie, co mówiłem? Powiedziałem, że będzie gównem. A, jest, a i co się stało? Jest O P. Zawsze, jeśli ja mówię, że postać jest zła, to znaczy, że będzie kurewska O P. Także no, e, taka sytuacja. Także y, o, o tej Naila zobaczymy, co jutro powiem. Wpadajcie na, na streama albo na, na, na YouTube'a. E, dobra, co do Bel'Veth. E, podstawy, podstawowy tutaj zasięg zwiększono o pięćdziesiąt, czyli buff powiedzmy, aczkolwiek to jest zabranie z erki. E, regeneracja zdrowia zmniejszona o dwa i pół punkta i przyrost regeneracji zdrowia też zmniejszony o zero przecinek dwadzieścia pięć. Także regeneracja zdrowia w dół. Ok. Pasyweczka tutaj na początku jest buff o trzy setne, ale tracimy zero przecinek dwadzieścia pięć punktów procentowych na tam trzynastym levelu. No i też wzwyż, także ok. Ale za to dostajemy za każdego dużego stwora, czyli za taczki dostajemy, z tego co rozumiem, tak?
No, coś za coś, niech będzie, okej. Okay. Aha, jak coś tych taczek nie trzeba jakby za, wiesz, niszczyć, tylko wystarczy, że ktoś obok ciebie to weźmie, a ty i tak dostajesz tego, tą pasyweczkę, więc spoko. E dostaje nerfa o cztery na ostatnim poziomie i tak samo kradzież życia tutaj znerfiona o dwa punkty procentowe na ostatnim poziomie. I tutaj właśnie zdradzę wam, że maksowanie E to właśnie była najlepsza droga grania Bel'Veth i dość późno to niestety odkryłem, no bo na początku maksowałem Q, później też próbowałem chwilę W, a widzowie mówili: Damian, spróbuj E, ale mówiłem, nie no, to nie ma sensu. Okazało się, że właśnie maksowanie E to jest najlepsze, także widzowie, widzowie są po prostu najlepsi i widzowie wiedzą najlepiej. E, także no, maksowanie E było no mega mocne, mega mocne, e, no i oczywiście znerfili to. Także pytanie, czy będzie się wracało do maksowania Q, czy dalej będzie się maksować E? Nie wiem, trzeba będzie pograć, ale myślę, że maksowanie E chyba dalej to będzie to. Albo ewentualnie trzy punkty w Q i później maksowanie E, może coś takiego. Dalej, Ereczka dostaje tutaj nerfa na ten damage. Było trzydzieści pięć procent, będzie dwadzieścia pięć procent na wszystkich poziomach. Ok. Zasięg ataku, dodatkowy zasięg ataku pięćdziesiąt, a tutaj było do, do setki. Także jakby dostaliśmy tutaj to pięćdziesiąt na, na base, na base range'u, e, więc już ten tutaj tam jedenasty i szesnasty level nie ma tego, e, tego buffa, nazwijmy to. E, I dalej, zdrowie ławicy pustki i tutaj chodzi o te, te małe te, te, te dziabongi, jak ja to lubię nazywać, e, znerfione na szóstym oraz na jedenastym levelu. Dużo ludzi pyta, bo nie ogarniają w ogóle tej postaci. Te, te małe ziutki się przy, przywołuje wtedy, kiedy się weźmie Rift Heralda albo Nashora, jak coś, bo za każdym razem jak gram Bel'Veth na streamie dostaję to pytanie, jak to, to czemu, jak to się pokazuje, co to jest. Także trzeba wziąć tamte. No i trochę oczywiście tutaj bugfixów yy, dostaję, no bo no, no jest to trochę zbugowana postać, ale nie będę oczywiście e, czytał. Dalej Blitzcrank e, dostaje buffa na Q, piętnaście, pro, e, piętnaście damage'u po prostu na swoim przyciągnięciu i R dwadzieścia pięć na wszystkich poziomach. Dwa buffy dla Blitzcranka na damage. Okej. Rzadko kiedy Blitzcranka widuję, ale nie wiem, czy aby na pewno damage to jest to, czego on potrzebuje. To, że w ogóle jego umiejętność W dalej działa tak, jak działa, jestem mocno zaskoczony, że tak powiem. Lecimy dalej. Doktor Mundo. Nerfy. Regeneracja zdrowia na pasywce zmniejszono o zero przecinek dwa na początku i o zero przecinek cztery na końcu. Okej. Reczka. Zwiększenie podstawowego zdrowia zmniejszono o dwa punkty na początku i na pięć na ostatnim. Uhuhu. No trochę go tutaj dojechali, ale Mundo, ja właśnie mówię, że ten ostatni durability update e, pomógł, pomógł mocno i widać, że te tankowate, tankowate herosy wracają trochę do gierki, także nie dziwię się, że tutaj nerf na Mundo e, trzeba było dać. Dalej, Fiora. Jako kontra oczywiście Yy, jako kontra oczywiście na tanków, yy, dostaje nerfa i to jest nerf o jeden punkt procentowy za każde sto A D, ale jestem lekko zaskoczony, bo na P B E był nerf tutaj tego procenta był, a nie przelicznika. I zastanawiam się, czy to jest na pewno, na pewno dobre. Czekaj, bo wydaje mi się, kurde, że po angielsku było chyba inaczej. Chwila, chwila. Niekiedy tak bywa, że na polskich się y, mogą pomylić, ale sprawdzę to. Albo możliwe, że na P B E jednak to wycofali. A nie, jednak, jednak wycofali. A, no to to nie jest duży nerf w takim razie. Wcześniej było z trzech procent tutaj do dwóch, jakby stały procent, a tu jest tylko przelicznik. No to to nie jest duży nerf na Fiorę. To dziwne. A Fiora jest bardzo mocna aktualnie, także polecam grać. E, dalej, Heimerdinger. E, no jedna z trochę zapomnianych postaci, bym powiedział. Tu jest mój kod jak coś, nie bójcie się, nie jest groźny. E, jest jeden z no, najgorszych winrate'ów w grze, no i w ogóle jeden z najmniejszych chyba play rate'ów tak naprawdę, także mało kto gra w ogóle, także dostaje buffy. Zdrowie na Q, na działeczkach dwadzieścia pięć na początku i sto dwadzieścia pięć na końcu. Ok. I obrażenia magiczne zwiększone tutaj o jeden na początku i o pięć na końcu. I do tego jeszcze stun, czyli ten granat zwiększony o jedną sekundę. Znaczy zmniejszony oczywiście, czyli buff. Dalej Ivern, o ale kociu uważaj. E, dalej Ivern na pasyweczce koszt y, tutaj przejęcia kampa y, trzy i pół procent na początku, w dół i na końcu też trzy i pół procent, ok. Tutaj jeśli chodzi o manę, cztery i pół procent na początku i tutaj na końcu również. Bardzo przyjemne, muszę przyznać. Tarcza zwiększona o dziesięć na początku i o trzydzieści na koniec. Ok. I do tego jeszcze tutaj ten sam buff co na co na yy, Ance, na Tibersie, aczkolwiek tu jest pięćdziesiąt, sto i sto pięćdziesiąt, ok. I do tego jeszcze odporności tak samo tutaj, o nie, tutaj jest o dziesięć, pięć, dziesięć, dziesięć, ok. No, trzy miłe buffy na Iverna, muszę przyznać i jestem zaskoczony, bo Ivern da się nim dobrze grać i grałem kilka razy i było nieźle. A ja lubię grać, znaczy lubiłem kiedyś grać Ivernem, więc myślę, że może częściej być widywany przeze mnie grany Ivern. Coś tak czuję. Dalej, Janna dostaje... Kocur. Uspokój. Uspokój się, kocie. E, Janna dostaje nerfy, bo ma, miała jedno z największych winratio w grze, z tego co widziałem. Taka ciekawostka. Prędkość ruchu zmniejszono na ostatnim poziomie o dwa punkty procentowe. Spowolnienie zmniejszono cztery na wszystkich poziomach. I na E tarcza dziesięć w dół. I do tego jeszcze pięć punktów procentowych zabrali.
O, no ta prędkość ruchu chyba najbardziej tutaj jest bolesna, mam wrażenie. Te dwa punkty procentowe to jest jednak trochę zapierdzielania, co nie? Taka sytuacja. Dalej, Jarvan dostaje buffy, przyrost many piętnaście, e, co level więcej. Ok, zawsze coś. I pasyweczka, czas odnowienia zmniejszony tutaj do trzech sekund. sześć, jedenaście, szesnaście. Spoko, jest to zmiana na pasywkę na pewno, ale nie wiem, czy jest to jakiś taki duży buff. No bo Jarvan jakiś czas temu był mocno grany, prawda? Ale po tym Durability Update'cie jakoś zniknął. I ja też jakoś odpuściłem go, a przez jakiś czas byłem niemalże O T P-kiem tej postaci. Ale nie wiem, czy to jest wystarczające, żebym do niego wrócił. Nie jestem pewny. Dalej, Katarina dostaje zmiany. No, dużo ludzi narzeka, że Katarina jest, yy, jest irytującą postacią, ponieważ buduje jakieś tam Divine Sunderery i inne dziwne e, itemy i, i tak e, działa ta postać. No i nie dziwię się, Katarina no jest irytująca bardzo często. E, na początek pasyweczka. Po odzyskaniu sztyletu e, z A D skalowanie zmniejszono o dziesięć punktów procentowych. E dostaje nerfa o pięć i o tutaj przelicznik dziesięć procent A D. Ok. Ereczka mm, mm, zwiększają tutaj prędkość ataku, przelicznik o trzy, cztery, nie, przepraszam, trzy przecinek dwa, ok. I tyle. No dobra, skuteczne przy trafieniu każdego sztyletu trzy punkty procentowe więcej. No dobra. Nie wiem, czy to tak wiele zmienia, szczerze powiedziawszy, ale no, no też nie jestem fanem Katariny i nie lubię jej, nie lubię jej. Lucian, <clears throat> oj, przepraszam, dwa A D. dwa A D zabierają Lucianowi. Tak o, okej. Okay. Q dwadzieścia na ostatnim poziomie tutaj zabierają. Pierwszy level jest tak samo jak było i później tam co pięć więcej zabierają po prostu tak o. Okej. Dalej Serafina dostaje buffy na swoje E. Znaczy, no w sumie tutaj jest takie, no na początku jest to buff, ale w sumie z maksowaniem jest to nerf, prawda? O jedną sekundę. Także takie wyśrodkowanie można powiedzieć, ale za to dostaje pół sekundy dłużej na spowolnieniu oraz ogłuszeniu z jej E. Także całkiem, całkiem przyjemnie. Coś za coś, spoczko. Dalej Shaco, przyrost zdrowia zwiększony o, zmniejszony, przepraszam, o cztery, czyli będzie mniej H P-ków i przyrost pancerza również zmniejszony o zero przecinek siedem, czyli traci tam dziesięć, jedenaście powiedzmy, czy tam dwanaście nawet, dwanaście armoru. Ciekawe. Ale dostaje za to dużo damage'u, czy dużo to może za dużo powiedziane, ale dostaje damage'u więcej, piętnaście procent A D na Q, na W dostaje trzy procent A P i na E dostaje, mili państwo, pięć punktów A D procentowych i do tego jeszcze dziesięć A P na E. No to są takie Małe rzeczy, ale zawsze coś. Yy, widziałem, że trochę ludzi gra tego Shaco pod tanka w ogóle. E, spotkałem kilku takich gagatków i chyba o to chodzi, że e, nie chcą chyba tank Shaco, żeby był grany, tylko po prostu, żeby grał jako asasyn. Tylko że problem jest taki, że asasyni aktualnie nie są zbyt e, w dobrym miejscu, że tak powiem. Przez durability update oczywiście. E, więc nie wiem, czy to wystarcza, żeby Shaco e, wynagrodzić jego ból. Tak mi się wydaje. E, dalej Singed dostaje spowolnienie zmniejszone na, na, na tutaj do pięćdziesięciu procent na początku i zwiększyć do siedemdziesięciu na końcu, z tym, że W jest oczywiście skillem, który maksujemy ostatni, także no boli go to troszkę. I R-eczka tutaj statystyki zmniejszone o dziesięć na początku, na jedenastym jest tak samo i na ostatnim jest dziesięć więcej. Okej, spoko. Czyli znerfienie po prostu szóstego levelu. Okej, spoko. Dalej, Soraka y, dostaje uzdrowienie większe, dwadzieścia pięć na wszystkich, nie, przepraszam, dwadzieścia pięć na początku, pięćdziesiąt na końcu, na w środku, przepraszam, i na końcu siedemdziesiąt pięć więcej. Okej. Ale nie usuwa już głębokich ran z celów. Y, kurczę, szczerze wam powiem, y, no ostatnie kilka dni mam wrażenie, że te zmiany osta- ostatnie, kurde, z tym leczeniem, nie podoba mi się to, tego leczenia i dalej jest kurewsko dużo. <laughs> Um, no ale okej, no dobra, no zobaczymy. No, jakby Riot obiecywał, będziemy to monitorować, będziemy to ogarniać, będzie dobrze. Także ja wierzę, będzie dobrze. Dalej, Viego, podstawowe leczenie po przejęciu e, ciałka przeciwnika, pół procenta mniej z maksymalnego zdrowia celu leczenie. Okej, fajne, fajne. Aż dziwne, że tak długo im to zajęło, bym powiedział. E, dalej, zabierają mu tutaj taką sztuczkę, e, można było kliknąć W i podczas ładowania W klikałeś E, przez co znikałeś e, i jakby taka była interakcja, ale już jej nie ma, także po prostu ją wywalili. Także taka sytuacja. E, R-eczka, obrażenia fizyczne tutaj zmniejszono o trzy punkty procentowe i o pięć na końcu. Okej. Także no, ponerfili Viego. No Viego tutaj e, bardzo mocno na kompetytywie jest grany. Na solo kolejce w sumie też często spotykany, także chyba, chyba się należało. E, dalej Yorick. E, Yorick też dostaje buffę na swoje tutaj mm, te ludki małe, gule. Istoty mgły. Nie wiem, jak dla mnie to są gule, ale okej. Zdrowie zwiększono o dziesięć na początku i o dwadzieścia, powiedzmy, zaokrąglimy na końcu. Prędkość ruchu zwiększono dwadzieścia pięć. Ereczka, też tutaj buffy jak u Anki, u Iverna. pięćdziesiąt, sto i trzysta?
trzysta więcej? Tak o, na szesnastym levelu? O, okej. Spoko. I pięć procent przelicznik jeszcze maksymalnego zdrowia Yoricka. Ok. I zasięg y, ścigania zmniejszony o sześćset jednostek. To jest niby po to, żeby poprawić, żeby nie goniła tak głupio ta, y, y, ta dziewica jego. Dalej, Yuumi dostaje mm, buffa na, no, no, na, na pasyweczce, cztery na początku i dwadzieścia na końcu, ale zabierają tutaj leczenie na jej E. I to aż czterdzieści na ostatnim poziomie, także dość sporo. I prędkość ruchu dostaje buffa o pięć punktów procentowych. Także zmniejszałem leczenie na Yuumi, zmniejszałem leczenie na, na Sorace. No, miejmy nadzieję, że to idzie wszystko w dobrą stronę. Oby, oby. No bo właśnie Soraki i Yuumi, mówiłem w naszych postaciach, no aktualnie mocne, bardzo kurde mocne i bardzo oddają. Dalej, Zeri. E, Zeri, jakby się ktoś y, dziwił, dostała buffy i oczywiście trzeba już nerfić. Ech, kolejny patch, gdzie Zeri musi być zmieniana. Ajajaj, regeneracja zdrowia zwiększona na początek, tutaj jest buffik akurat. E, o, o, o piętnaście punktów, ok. Czy do piętnaście setnych raczej. Spoko, ale W tutaj na początek dostaje buffa, jeśli chodzi o flat damage, o dziesięć więcej, ale zabierają dwadzieścia procent przeliczniku na A D oraz dziesięć na mm, A P przelicznika. I trafienie krytyczne również tutaj yy, trzydzieści pięć procent i do tego piętnaście, no siedemnaście. siedemnaście na A P też zabierają i tutaj też flat damage na krycie osiem staka, no siedemnaście i pół. No nie wiem, czy widzieliście, ale A P Zeri na midzie na W po prostu ładowała takie hity, że to było trochę, trochę to było chore. Dalej, Nocny Żniwiarz dostaje zmianę tutaj w budowaniu. Zamiast różdżki zniszczenia będzie Czarci Kodeks. Co ciekawe, właśnie item, który dawał Ability Haste'a, nie miał żadnego przedmiotu, który dawał Ability Haste'a. Tak dziwnie to wyszło, prawda? Także teraz już będzie dawał, bo po ostatnich zmianach tam Ability Haste'a dali chyba dwadzieścia pięć, jeśli dobrze pamiętam. Dalej, był błąd z wężowym kiełem, czy kłem po prostu, chyba. I płomień cienia były zbugowane. Wężowy kieł działał za dobrze, a płomień cienia działał źle. Także już teraz naprawili, coś, coś było nie tak. Teraz będzie ok. Dalej, runy drapieżnik, czyli Predator. Na początku prędkość ruchu zmniejszono dwadzieścia procent i na końcu będzie buff o pięć pół, no, procent. Obrażenia dwadzieścia w dół na początku, ale na końcu sześćdziesiąt więcej. Przelicznik pięć procent więcej na A D i pięć procent więcej na A P. Ok. I czas odnowienia zwiększono o trzydzieści na początku i później tak samo jak było. Także no, nerfy w early game'ie.
A później buffy. I to myślę, że w dużej mierze jest wycelowane w Singeda na midzie, tak mi się wydaje, bo mało kto aktualnie gra Predatora tak naprawdę. Raczej nie jest to jakoś tak bardzo grywalna runa. Yy... Także do, wydaje mi się, że to w dużej mierze jest po prostu Singeda. Yy, zmiany systemowe z wizją. Yy, niekiedy jest coś takiego, że wychodzisz, czy no, przechodzisz przez krzak i jakoś tak późno widzisz Warda. Na pewno mieliście coś takiego, ja to mam, bardzo często mi się to zdarzało. Yy, I wydawało mi się, że wiesz, nie ma Warda, a tu się okazuje, że jakoś tak go późno, później go pokazało z jakiegoś powodu. Tak samo niekiedy też z potworami w dżungli jest. I teraz już nie będzie tego problemu. Riot Games naprawiło. Brawo. Super. Emporium Esencji, dużo było pytań o to. dwudziestego ósmego czerwca, mili Państwo, wjeżdża i do dwunastego lipca będzie. I też jest tutaj, potem będzie jakaś duża przerwa, bo muszą to przerobić, ok. I tutaj jeszcze jest jakaś rekompensata, że będą jakieś misje, gdzie dostaniemy trzydzieści mitycznej esencji. Także spoko opcja. Zawartość mityczna, będą jakieś mityczne barwy do kupienia za mityczną esencję. Spoko. No i tutaj te rotacje, tam jakieś skiny znikają i nowe wjeżdżają, także jak coś sprawdźcie sobie w, tam w tym swoim e, e, sklepiku, nazwijmy to, bo jest wymiana po prostu. Systemy behawioralne. Jeśli wyciszycie gościa w, w trakcie wyboru bohaterów, no to będzie to też podczas rozgrywki. Dziwne, że to nie działało tak wcześniej. Clash Demacji dwudziestego czerwca, turnieje dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego. Spoczko. Wyzwania, no tylko tutaj naprawili, aktualizowali, nic takiego ważnego. Błędy pomijamy, rzecz jasna. I skiny, co tutaj Riot narobił? O, ale nowy Kejnik, o kurde. Dobra, i chromy od razu odpalimy, sprawdzimy. Caitlyn i Illaoi. Ciekawie wygląda. Kayn i tutaj są dwie te formy. Spoko. Ashen Knight Pantheon. Okej, to jest Caitlinka. Illaoi. Tak trochę męsko wygląda ta Illaoi. Co nie? Ty, dziwnie wygląda ten Kayn. No i chyba ma fajniejszy skin, coś mi się wydaje. Ale Pantheon fajny, muszę przyznać. Tutaj te, to jest ta do Veigara. To, co tutaj było przed chwilą. Jezu, jak to się nazywało? <clears throat> Ta mityczna barwa. Za czterdzieści esencji. Chyba spoko. Wydaje się być ok. Tyle. Taki paczyk. Dość sporawy, wydaje mi się. Dość sensowny, bym też powiedział. Mi się podoba. Jak dla mnie ok. Dajcie znać w komentarzach, co uważacie. Co, co fajne, czy nie fajne. Jak dla mnie jest gituwa. Dziękuję pięknie za obejrzenie. Zapraszam na streamy i film na YouTubie. Życzę wam miłego dzionka. Bye bye.